Sprawy oświaty to olbrzymi obszar aktywności samorządu, samorządu miejskiego w szczególności. Oprócz tego obszaru dotyczącego procesu edukacji, a więc pedagogów, gron pedagogicznych i samego procesu nauczania, to również obszar dotyczący jakości miejsc, w którym ten proces się odbywa. Nie bez znaczenia pozostaje dla nas, w jakich warunkach przychodzi prowadzić ten proces dla naszych dzieci, dla naszych młodych mieszkańców. Dlatego z olbrzymim zaangażowaniem prowadzimy konsekwentnie proces dotyczący modernizacji obiektów placówek oświatowych na terenie miasta, zarówno na poziomie szkół, jak również i przedszkoli. Jesteśmy o tym przekonani, że sprawy dotyczące termomodernizacji, która niewątpliwie zmodernizowała te obiekty, przystosowała do wymogów obecnego czasu. Ten proces nie tylko w jakiś sposób uatrakcyjnił te miejsca z punktu widzenia ich wizerunku, ich jakości, ich odbioru przez mieszkańców, ale również w sposób istotny wpłynął na bezpieczeństwo, na komfort przebywania i prowadzenia procesu edukacyjnego wewnątrz tych obiektów, zarówno jeżeli chodzi o obiekty przedszkolne, jak i obiekty szkolne. Te placówki zyskały nowy wizerunek, ale również zyskały nową jakość z punktu widzenia tego, w jakich warunkach nasze dzieci ten proces edukacyjny odbierają. Nie bez znaczenia pozostaje cały aspekt ekonomiczny tego przedsięwzięcia. Projekt ten, polegający na termomodernizacji, na modernizacji obiektów oświatowych, powoduje, że wysiłek finansowy, który ponosi samorząd na prowadzenie tych obiektów, na prowadzenie tych jednostek, został zmniejszony, że obniżyliśmy koszty funkcjonowania, bieżącego funkcjonowania tych jednostek o zmniejszenie opłat z tytułu poboru ciepła i energii elektrycznej. To niewątpliwie efekt, który chcieliśmy i zamierzaliśmy uzyskać po to, żeby w perspektywie czasu zaoszczędzone w ten sposób środki niewątpliwie pozwolą przeznaczyć je na zupełnie inne cele, procesy inwestycyjne prowadzone w mieście, na których naprawdę bardzo mocno zależy, ale również utrzymać pewien standard procesu edukacyjnego w szkole, tego procesu typowo merytorycznego, a więc zaangażowania nauczycieli, zajęć pozalekcyjnych i całego procesu oferty edukacyjnej prowadzonej przez nasze placówki.